Witam wszystkie YouTube'icki, YouTube'idzów oraz tych, którzy czują inaczej. Dzisiaj jest najlepszy moment, żeby spełnić moje noworoczne postanowienie. Co to za postanowienie? Postanowiłem nakręcić film i wrzucić na YouTube'a. No to w zasadzie już. Ale wypadałoby chyba coś powiedzieć o sobie. Oczywiście, że mam na imię i się nazywam, ale to w sumie nie ma znaczenia. Oczywiście też mieszkam. Długo zastanawiałem się, jak ma się nazywać kanał, na którym będę umieszczał te filmy i generalnie chciałem wymyślić coś, co przystawałoby do dzisiejszych czasów. Musiałoby to być coś bardzo absurdalnego. Najbardziej absurdalną rzecz, którą udało mi się wymyśleć, właśnie jest Nieznany Celebryta. Pokazuję Wam właśnie pole, gdzie już w zeszłym roku hodowałem coś dla siebie. No to, co można kupić w sklepach, niestety obecnie nie nadaje się do jedzenia. Więc na tym kanale będziecie mogli zobaczyć, jak uprawiam ten kawałek ziemi. Będzie się to nazywało Ogród na dwustu metrach kwadratowych. Nie jest to mój pomysł. Książkę, nie pamiętam z którego roku, tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy, ostatnią datę, jaką tam znam. Bronisław Gałczyński napisał książkę właśnie o tym tytule. Ma to taki kawałek ziemi zapewnić trzyosobowej rodzinie jedzenie na cały rok. Sadzi tam dużo rzodkiewki i sałaty. Ja raczej będę to próbował zmienić, ale generalnie będę się trzymał tego jego pomysłu, projektu i, i, i wszystkiego, co on tam napisał, dlatego że w zeszłym roku, że tak powiem, emocje brały górę i y, niestety nie wszystko udało się zrealizować. Nie, niektórych rzeczy było za dużo, niektórych za mało. Coś się tam popsuło, inne rzeczy były niepotrzebne. Także w tym roku będę robił to, co najbardziej istotne, to, co potrzebne, to, co jest tak naprawdę, czego człowiek zjada najwięcej. Także zapraszam do śledzenia postępów prac. Na razie pozdrawiam.